Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym filmie. Dzisiaj bardzo taki króciutki materiał z telefonu nagrywany. Ja tutaj przyjechałem sobie naszym wozem operacyjnym na plantację koniczyny czerwonej Rosetta B w Elicie na materiał siewny. Półtora tygodnia po skoszeniu pierwszego pokosu. W tym roku ten pokos był zbierany prawie 2 tygodnie szybciej, z tego względu, że zdecydowaliśmy się pozostawić no ten pierwszy pokos na polu jako taką okrywę, żeby on się tutaj rozłożył i materia organiczna pozostała na polu. Tutaj się troszeczkę tego obawialiśmy, jak to się zachowa. Natomiast no, efekt jest bardzo fajny. Specjalnie zjechałem na dół działki, bo tutaj w dołku ona była dużo, dużo, dużo lepsza. I chciałem Wam pokazać, zobaczcie, tutaj już sobie koniczynka zaczyna odbijać. Pomiędzy roślinami mamy, widzicie, okrywę. I teraz tak, nie padało u nas od 21 maja. No wiecie, jak w całej Polsce jak wygląda pogoda. I wiatry, i przymrozki, i na przemian z dużymi temperaturami. To tak bardzo, bardzo dziwna pogoda. No i w wielu miejscach już widać deficyt wody. Ja akurat zbierałem próbki na wszystkich tam działkach, gdzie jeszcze mi się nie udało na wiosnę. I mam takie porównanie i to właśnie chciałem Wam pokazać. Ogólnie u nas jeszcze nie można mówić o suszy, nawet w uprawach gryki, bo gdzieś na 4-5 cm ziemi ta wilgoć jeszcze jest w porządku. Znaczy no widać tą wilgoć, nie? Na jakim ona jest poziomie, trudno mi na oko jest oszacować. Natomiast chcę teraz wbić laskę Egnera. Tutaj Wam pokazać, jak wygląda ziemia. Widzicie? Tutaj jest praktycznie od początku do końca jest wilgoć, więc tutaj są dobre warunki dla wzrostu koniczyny. I tak patrząc organoleptycznie na to, jak wygląda ziemia, to jest wilgoci przynajmniej 2 razy więcej jak na działkach, na których nie mamy koniczyny i nie było przez te 2 tygodnie, nie było z takiego właśnie sianka koniczynowego okrywy. I się okazało, że to był strzał w dziesiątkę. Jak to było rozwiązane?
Nie wiem, to chyba była środa bądź czwartek ubiegły. Skoszone. Na około tam 4, koniczyna na około 4 cm. Widać, ona już tutaj no ma wilgoć, ma słońce, więc tutaj sobie ładnie odbija. Następnie kilka dni, kiedy była lampa, te wałki tak zostały. Po 3 dniach tato nie pojechał chwastownikiem, tylko taką naszą, słuchajcie, starą maszyną do przewracania siana. W zależności jak to chyba słonko się nazywało, wiecie, jakie cztery gwiazdy z palcami. W zależności jak się ustali tą maszynę, no to albo ona właśnie robi wałki, albo rozrzuca siano na tam całej swojej szerokości. I tato całą tą koniczynę rozrzucił po polu. Następnie 3 dni znowu lampy odczekał i przejechał chwastownikiem. Chwastownikiem z dużą prędkością. Zaczęła, widzicie? O kurczę. I ta sianko tej koniczyny zaczęło się rozbijać, łamać, kruszyć i zrobiło taką tutaj nam, powiedzmy, ściółkę pomiędzy roślinami. I wydaje mi się, że to był strzał w dziesiątkę. Na tej plantacji również biorę próby i zrobię badanie azotu po to, żeby jak już będę robił końcowy materiał o koniczynie i jej możliwościach gromadzenia azotu, to żebyście zobaczyli, ile tego azotu było zaraz po, powiedzmy, przeoraniu koniczyny po zbiorze na jesień i ile było tego, ile jest w tej chwili, w okolicach czerwca. Więc no taki króciutki filmik, się zawracam do pracy. Także na razie, do usłyszenia, cześć.